Ktoś w Krakowie zaparkował hulajnogę czterdzieści metrów nad ziemią. Pięćdziesięciolatka kradła ozdoby z dziecięcych nagrobków i dekorowała nimi ogród. Komornik zwabił dłużnika, umawiając się z nim na randkę przez Facebooka. Cześć, witam was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Numer dziesięć. Ktoś w Krakowie zaparkował elektryczną hulajnogę na szczycie czterdziestometrowego mostu. Zdjęcia hulajnogi Bolt na wieży kładki łączącej dwa brzegi Wisły obiegły kilka dni temu internet. Internauci nie mogli powstrzymać się od żartów. P O V zarezerwowałeś hulajnogę i jesteś na miejscu. Wiele osób porównywało hulajnogę z easter eggami z G T A. Kiedy zdjęcia hulajnogi trafiły na policję, ta natychmiast wysłała na miejsce patrol i wezwała straż pożarną w celu jej ściągnięcia. Cała akcja trwała prawie trzy godziny i brało w niej udział aż czterech strażaków. Policja prowadzi teraz śledztwo w celu ustalenia sprawcy i w jaki w ogóle sposób umieścił dwudziestokilogramowy pojazd tak wysoko. A może po prostu komuś się skończył czas. Czeka na piorun i szybkie ładowanie. Chciałbym zobaczyć zdjęcie, które zrobił, żeby zakończyć przejazd. Za narażenie na niebezpieczeństwo, jak podkreśla policja, ktoś mógł przebywać na dole, gdy sprawca wspinał się z hulajnogą, grozi mu do trzech lat więzienia. Numer dziewięć. dziewiętnastoletni Ukrainiec, który chciał zgłosić zaginięcie swojego kolegi, nie wiedząc, że ten dzień wcześniej został aresztowany, okazał się sam być poszukiwany do odbycia kary. dziesiątego października do komisariatu policji w Strykowie zgłosił się dziewiętnastoletni obywatel Ukrainy, zaniepokojony brakiem kontaktu ze strony swojego dwudziestoletniego kolegi. Jak twierdził, około godziny jedenastej jego rodak wyszedł z domu i nie wrócił. Po sprawdzeniu zaginionego szybko okazało się, że został on zatrzymany i przewieziony do aresztu. Jakież było zdziwienie zatroskanego dziewiętnastolatka, kiedy chwilę później zimną stal kajdanek sam poczuł na swoich nadgarstkach. Otóż podczas legitymowania zgłaszającego, co według policji jest standardową procedurą, przy okazji wyszło na jaw, że on sam poszukiwany jest do odbycia kary osiemnastu miesięcy pozbawienia wolności za udział w tym samym pobiciu wspólnie z zaginionym. Jak informuje policja, dziewiętnastoletni Ukrainiec został przewieziony do aresztu, gdzie od teraz będzie musiał martwić się już tylko o siebie. Czyli odnaleźli się. Lubię historię z happy endem, raduje się pewien internauta. Historia z happy endem to będzie, jak po odbyciu kary dostaną jeszcze prezencik w postaci biletu powrotnego i zakazu wjazdu. Numer osiem. pięćdziesięciotrzyletnia kobieta z Nowej Wsi Lęborskiej od niemal roku kradła dekoracje z dziecięcych nagrobków, aby upiększać nimi swój przydomowy ogród. Co ciekawe, na gorącym uczynku kobietę przyłapał ksiądz opiekujący się cmentarzem. Duchowny zauważył, jak kobieta podchodzi do grobu niemowlęcia i bez skrupułów zabiera z niego ozdobny lampion w kształcie dyni, po czym wkłada go do torebki, jakby robiła zakupy w Action. Zajmujący się sprawą policjanci ustalili, że nie była to pierwsza kradzież, której dopuściła się pięćdziesięciotrzylatka. W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy kobieta miała dopuścić się podobnych czynów na co najmniej dwóch innych nagrobkach dzieci, przy czym szczególnie upodobała sobie ceramiczne figurki. Podczas przeszukania jej posesji funkcjonariusze znaleźli i zabezpieczyli łącznie czternaście ozdób pochodzących z cmentarza. Internauci śmieją się, że razem z kobietą, która spod sklepu w Sopocie kradła egzotyczne palmy i dekorowała nimi swoją posesję, mogłyby mieć wszystko. Wyobraźcie sobie w letni dzień pójść do ogródka z kapuciną, usiąść sobie na ławeczce i z dumą patrzeć na zajumane z grobów dzieci ozdoby. Creep level serial Zacząłbym tam rozkopywać ziemię, bo z takim zrytym beretem spodziewałbym się wszystkiego. I w takich właśnie przypadkach powinna być możliwość ujawnienia wizerunku. Ktoś przyłapany na gorącym uczynku, albo jak wina ewidentna, dane podane do wiadomości opinii publicznej oraz fotka. To by była największa kara, a nie teraz cała machina ruszy i dostanie z pół roku w zawiasach albo prace społeczne. Numer siedem. pięćdziesięciojednolatka z Krakowa straciła prawie sto siedemdziesiąt trzy tysiące złotych po tym, jak została oszukana metodą na kierownika kopalni węgla w Kambodży. Z początkiem lipca osoba podająca się za Polaka wdowca na stanowisku kierowniczym w kambodżańskiej kopalni węgla nawiązała z mieszkanką Krakowa wirtualną znajomość. Oszust powiedział jej, że w jego kopalni doszło do eksplozji, a firma, w której jest zatrudniony, musi niezwłocznie opuścić Kambodżę. Pieniędzy potrzebował między innymi na wyrobienie niezbędnych do powrotu dokumentów, kuriera do transportu jego rzeczy czy odebranie córki z Londynu. Kobiecie zrobiło się tak szkoda oszusta, że już w dziesięć dni od pierwszego cześć skąd klikasz zrobiła mu pierwszy przelew, a kiedy pieniądze jej się skończyły, poszła do banku po pożyczkę. pięćdziesięciojednolatka zorientowała się, że została wpuszczona w kambodżańskie maliny i poszła na policję dopiero gdy z jej konta zniknęły prawie sto siedemdziesiąt trzy tysiące złotych. A znając życie, pewnie dopiero jak tajemniczy wdowiec przestał być już dla niej taki słodki jak z początku. Internauci nie mogą uwierzyć. Na Brada Pitta to jeszcze rozumiem, ale na górnika z Kambodży to jeszcze nie słyszałem. To musi być jakaś forma prania pieniędzy. Nie jest możliwe, żeby ktoś był taki głupi. Nie jest to możliwe, nie da rady. Pracuję w elektromarkecie. W ostatnim czasie masa starszych osób przychodzi po karty do Steam, App Store i tak dalej, kupując po dziesięć piętnaście sztuk. Wałek oczywisty, dlatego zawsze jak możemy tak tłumaczymy, że to oszustwo, żeby nie kupować i nie wysyłać, niestety jak grochem o ścianę. Numer sześć. Władze Gdańska zaprosiły polskiego prezydenta na uroczystość otwarcia ulicy, która jeszcze nie istnieje. Ulica ma nosić imię Jana Samsonowicza, zasłużonego działacza opozycji w P R L, o co jeszcze jako prezes I P N wnioskował sam Nawrocki. Niestety podczas sprawdzania terenu pod uroczystość z udziałem głowy państwa wyszło na jaw, iż owa ulica istnieje jedynie w wyobraźni urzędników. Na miejscu zastano bowiem błotnistą, nieubitą drogę z tojtojem na końcu. Syn Samsonowicza zarzucił miastu brak szacunku do swojego ojca. Prezydent Gdańska Aleksandra Dulkiewicz wystosowała oficjalne przeprosiny, tłumacząc sytuację błędem urzędników i obiecała godne otwarcie w przyszłym roku, kiedy inwestor ukończy budowę. Numer pięć. Rodzice tak zwanej najmłodszej sejmowej reporterki z Gdańska pozywają rodziców jej kolegów i koleżanek z klasy o zniesławienie córki, ponieważ ci domagają się przeniesienia dziewczynki do innej szkoły. Rodzice dzieci w piśmie skierowanym do kuratorium mieli stwierdzić, że dwunastoletnia Sara negatywnie wpływa na atmosferę w klasie. Sejmowa reporterka ma rzekomo buntować dzieci przeciwko nauczycielom i wciągać je w politykę, która zdaniem rodziców na tym etapie rozwoju nie powinna być istotną częścią ich życia. Promowane przez dwunastolatkę treści polityczne mają wprowadzać w klasie zamęt i prowadzą do podziałów społecznych już w podstawówce. Rodzice wschodzącej dziennikarskiej gwiazdy mieli uznać to pismo jako szkodzące jej reputacji. Do sądu rejonowego w Gdańsku złożyli prywatny akt oskarżenia wobec łącznie pięćdziesięciu osób, wliczając w to nie tylko rodziców jej kolegów z klasy, ale także jej nauczycieli. Nie wiadomo jednak, czy tych, którzy jeszcze jej uczą, czy również tych, którzy już odeszli.
Tak, ze względu na ciągnący się konflikt z rodzicami dziewczynki, którzy notorycznie zgłaszali liczne uwagi dotyczące pracy nauczycieli, systemu oceniania czy organizacji zajęć, już dwie wychowawczynie Sary zrezygnowały z pracy w szkole. Numer cztery. Dwudziestoletni mieszkaniec Kalisza ukradł sprzed jednej z firm figurę krowy, tłumacząc się potem, że chciał tylko, żeby było zabawnie. Przedstawiciel firmy, który zgłosił kradzież, wycenił osiemdziesięciocentymetrową plastikową krowę na kwotę dwóch i pół tysiąca złotych. Kryminalni w zaledwie pięć godzin od przyjęcia zawiadomienia wytypowali i zatrzymali sprawcę. Dwudziestolatek od razu przyznał się do zarzuconego czynu i oddał policjantom skradzioną krowę, która jak się okazało została uszkodzona. Odpadła jej jedna noga. Mężczyzna przyznał, że w chwili zdarzenia znajdował się pod wpływem alkoholu, a na kradzież krowy zdecydował się, ponieważ chciał zrobić coś zabawnego. Kaliskiemu śmieszkowi grozi teraz do pięciu lat więzienia. Numer trzy. Pierwsi Rosjanie z nakazem opuszczenia Łotwy za nieznajomość języka łotewskiego. Zmiany w prawie wprowadzono już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zgodnie z nowymi przepisami Rosjanie zamieszkujący i chcący dalej zamieszkiwać Łotwę do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku musieli wykazać się minimalną znajomością języka łotewskiego na poziomie A dwa. Według internautów egzamin językowy na poziomie A dwa jest żałośnie łatwy i można się go nauczyć w miesiąc. A jednak osiemset czterdzieści jeden Rosjan wymagania te przerosły. W rezultacie łotewskie władze nakazały im opuszczenie kraju do połowy października. Co ciekawe, jak przyznała szefowa Urzędu Imigracyjnego, część rosyjskich mieszkańców obudziła się dopiero, kiedy przestała otrzymywać świadczenia i wręcz z oburzeniem dzwoniła do urzędu z pytaniem, gdzie ich emerytura. Zaszczytny tytuł pierwszego deportowanego otrzymał siedemdziesięcioczteroletni Grigorij Jeremienko, Rosjanin mieszkający na Łotwie już od czterdziestu lat, a mimo to oblał podstawowy egzamin z języka łotewskiego. Decyzję władz o deportacji nazywa teraz czystym faszyzmem i twierdzi, że deportacje mają na celu pozbycie się rosyjskojęzycznych mieszkańców. Z kolei łotewskie władze podkreślają, że chodzi tylko o poszanowanie prawa i integrację z państwem, w którym się żyje. Rzeczniczka rosyjskiego M S Z Maria Zacharowa nazwała decyzję Łotwy o deportacji ośmiuset Rosjan nieludzkim barbarzyństwem. Ktoś na to: rzeczywiście deportacja do Rosji to absolutne barbarzyństwo. To nie deportacja, to repatriacja, zauważa inny. Numer dwa. Pewien Rosjanin umówił się na randkę przez media społecznościowe, tylko aby na miejscu zdać sobie sprawę, że został zwabiony przez komornika. Jak podają lokalne portale, zadłużony na ponad sto tysięcy rubli mężczyzna z obwodu kemerowskiego od miesięcy skutecznie unikał kontaktu z komornikami. W domu go nie było, a jego matka odmawiała informacji, gdzie przebywa. Wtedy jedna z komorniczek wpadła na pomysł, by odnaleźć go w mediach społecznościowych i poderwać. Zadanie było łatwiejsze niż się spodziewała. Rozgrzany do czerwoności Sasza nie tylko przyjął zaproszenie, ale wręcz sam zaproponował spotkanie jeszcze tego samego dnia. Jakże musiał opaść mu entuzjazm, kiedy po przybyciu w umówione miejsce zamiast pięknej nieznajomej czekała na niego grupa komorników z protokołem zajęcia mienia. No cóż, to chyba pierwsza randka, na której zamiast pytania, czym się pan zajmuje, padło pytanie, co ma pan do zajęcia. Jak ktoś się śmieje, na zachodzie mają speed dating, w Rosji speed debt taking. Numer jeden.
Według najnowszych badań prawie co piąty uczeń liceum w U S A był w romantycznym związku ze sztuczną inteligencją lub zna kogoś, kto był. Według raportu przygotowanego przez Centrum Demokracji i Technologii aż dziewiętnaście procent amerykańskich licealistów przyznało, że oni sami lub ktoś, kogo znają, miał romantyczny związek z A I. Prawie połowa, bo aż czterdzieści dwa procent uczniów używało sztucznej inteligencji jako przyjaciela, szukając w niej wsparcia emocjonalnego lub ucieczki od rzeczywistości. Badacze zwracają uwagę, że dla wielu młodych ludzi chatboty nie są już tylko pomocą naukową czy wyszukiwarką, lecz bliskimi towarzyszami. czterdzieści trzy procent uczniów regularnie pyta A I o porady dotyczące prawdziwych relacji. Ponad jedna trzecia twierdzi, że łatwiej im rozmawiać z A I niż z własnymi rodzicami. W sumie trudno się temu dziwić. ChatGPT raczej nie wygada waszych sekretów przy najbliższym spotkaniu rodzinnym. Okej, tym sekretnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów, tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!